No słuchajcie, mam wezwanie do dziecka, które jest nieprzytomne i chyba nie oddycha, jest bezpiecznie, idziemy. Halo, słyszysz mnie? On nie reaguje zupełnie. Szybko sprawdzimy, czy oddycha. Przyszykuj się z A E D, Kacper, przygotuj się do ewentualnych uciśnięć. trzy, cztery, siedem, osiem.
Tryb dziecko.
Nie oddycha, zrobię pięć oddechów.
Zdejmij ubranie z klatki piersiowej pacjenta.
Raz.
Pociągnij za czerwony uchwyt, aby wyjąć elektrody.
Unosi się klatka. Trzy,
Spójrz na rysunki na elektrodach.
cztery,
Przyklej elektrody do skóry w sposób przedstawiony na rysunkach.
pięć. Sprawdzę tętno. Dwa, trzy.
Dociśnij mocno elektrody.
Nic nie czuję, słuchajcie. Wracamy do resuscytacji.
Nie dotykaj pacjenta.
Analiza.
Odsunąć się.
Trwa analiza rytmu serca. Wstrząs niezalecany.
Dobra, Kamil. Uciskaj piętnaście na dwa.
Uciskaj klatkę piersiową zgodnie z rytmem.
Przygotuj tlen, proszę, Kacper.
Połóż nasadę dłoni na środku klatki piersiowej pacjenta.
Jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Na niej umieść drugą dłoń. Uciskaj głęboko.
Dobra.
Jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Bardzo fajnie z uciskami, Kamil.
Pamiętaj, by uciskać głęboko.
Tlen na dwanaście.
Jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Dzięki. Dobra, Kacper, jak będzie ocena rytmu, przygotuj się, żeby zmienić Kamila przy
Mhm.
Jedenaście, dwanaście, trzynaście,
uciskach.
Dobrze.
czternaście, piętnaście.
Możesz już przejść za niego i się ustawić.
Uciskaj głęboko.
Kamil, jak będzie ocena rytmu, odsuniesz się, żeby zrobić miejsce dla Kacpra i przejść do A E D, gdyby była potrzeba defibrylacji.
Jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Dobra, słuchajcie, mamy uciski, mamy tlen podłączony.
Przerwij uciskanie klatki piersiowej.
Odsunąć się.
Nie dotykaj pacjenta. Trwa analiza rytmu serca.
Nie dotyka.
Wstrząs niezalecany.
Dobra, Kacper, wyznacz miejsce i uciskamy dalej.
Wznów uciskanie klatki piersiowej.
piętnaście na dwa.
Uciskaj głęboko.
I teraz tak, jak będzie kolejna ocena rytmu, Kamil, przejdziesz znowu za Kacpra.
trzynaście, czternaście, piętnaście.
Pamiętaj, by uciskać głęboko.
Tak, żeby go zmienić, dobra?
Dobra.
Kacper, jak będzie ocena rytmu, od razu robisz Kamilowi miejsce i idziesz do A E D.
trzynaście, czternaście, piętnaście, zrozumiałem.
Słuchajcie, on się rusza. Poczekaj chwilkę.
Okej.
Trzy, cztery, pięć.
Uciskaj głęboko.
Czuję tętno. Ładnie napięte, miarowe, ale on nie oddycha. Dalej go wentylujemy, przechodzimy do opieki poresuscytacyjnej, czekamy na zespół ratownictwa medycznego, który też jest zadysponowany. No i w zasadzie na razie tyle możemy zrobić. Dzięki bardzo, fajnie prowadziliście resuscytację.